Pan Saryusz-Wolski.
Dobrze, pytanie tylko, kto, kto jest tą metropolią, bo ja, ja jej nie wiem, czy gdyby nie...
Tak było?
Wie pan...
No niech pan nie kręci, naprawdę.
Od, od,
Tak czy nie?
tak, wie pan... Pan
To wy go tworzycie, bo my nie.
no, tworzy go i, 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 i tragicznie. Nie, o czym
No tak, tak argumentowano we Francji, no.
nie, wie pan, problem jest bardziej skomplikowany. Zrobiono to ze strachu. Zrobiono to ze strachu. Dla, dla, i, i za, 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 gratuluję panu.
Nie, to ja panu gratuluję, no to jest skandal. Pan się kompromituje z każdym słowem.
Oj nie, proszę, ale absolutnie nie.
No jak to nie? No jak to nie, no?
Tu akurat nie ma, no wie pan, no, no żarty pan sobie robi.
No jak to nie?
Yy, yy.
Marek Saryusz-Wolski, miesięcznik Unia Polska i tak.